Cześć, cześć, jestem Śmieszek, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj gramy sobie w... Ty, ale fajna choinka. W Amonga i... Mm, ogólnie to... Tu weźmy sobie kogoś takiego i no i fajny typ. Dzisiaj gramy sobie taki normalny ten i ogólnie przepraszam, że dzisiaj odcinku nie było o szesnastej ani o gdzieś o ósmej, ale o ósmej po prostu mm, nie mogłem. Ale no bo po prostu to później wymyśliłem, o której tak mogłem po prostu ten tak jakby plany. Jak nie wiecie, o co chodzi, to tam jak wejdziecie w mój kanał i to pod koniec jest mm, tam informacji. Wejdźcie sobie w informacje i tam macie cały planer e, filmów i tak dalej. I ogólnie to wideo mi się cały czas konwer... Wideo, które przerobiłem, cały czas jakby się pobiera i musiałem od nowa je pobierać, bo dziewięćdziesiąt pięć procent było i chyba jakoś pół godziny się nie pobierało. Więc... Mm, ale ogólnie to mm, ten... To sobie... Jak się nazywało? To sobie jutro zrobimy po prostu dwa filmy. Jedno sześć, o siódmej. Yy, taki luźny, to będzie jako pierwszy film. Jako pierwszy, o szesnastej będzie drugi, bo jutro po prostu tego tak jakby lightowego nie będzie. Bo, bo wiadomo, co będziemy lightowo robić, domek, będziemy budowali i tak dalej. A właśnie w tych innych to będziemy dom robili, robili te, te takie na przykład kopanie diamentów i takie tam. Dobra, mm, widzimy się zaraz, jak już ogólnie będzie albo wygrana, albo po prostu będzie ten. Ogólnie oni piszą, że zielony to jest i że zielony zabił brata niby. Tego czerwonego hihi. Zobaczymy. A i bez kitu. Jest simple. Dobra, no i fajnie.
Dobra, mm, dobra, zmieniamy sobie czapę. Zmieniamy sobie w ogóle wygląd. Bierzemy sobie...
Jaką widziałem kiedykolwiek na TikToku. Rozbiłeś szybę siekierą, tak jak ja wczoraj.
No fajne. To kozak. No akurat tego... O, patrz. To fajne. Halo. No kozak. Dzień dobry, Komenda Miejska Policji, K dziewięć, tutaj Patrol K dziewięć. Jestem Patrol K dziewięć. Ca, Palionowy. Ta, Palion. Abym się śmiał, gdy to był prawdziwy Palion, nie? Ten, widzicie, on jest z tyłu na końcu. Tak jakby ten ciemny. Ej, czekaj, tu jest ciemny zielony? Nie? A tu to poszedł? Czekajcie, ty, bo mam jakiegoś cheatera. To będzie go znaleźć. I tu jest ciemnozielony, <laughs> lol. Ej, da się tak? Ej, czajcie to? Jakby mamy dwóch cheaterów. Ej, cheatera. Mamy dwa razy ciemnozielony. Lol. X, ej, dobra, X D. Jakby pierwszy raz tak chyba mam, nie? Okay. Dobra. Ja tego nie robię zawsze za pierwszym, ale za drugim już na stówę mi, za, praktycznie zawsze mi się udaje. O, widzicie? I to jest znowu ten ciemny zielony. Czy ja jestem po prostu daltonistą? Nie rozróżniam ciemnego zielonego, jakiegoś, na przykład innego koloru i widzę tylko ciemnozielony za niego. Napiszcie, bo jakby ja widzę tam tylko dwa jasno niebie, <laughs> niebie zielone dwa, mm, tak samo, ale dobra, nie wiem, napiszcie. Dobra, ten, boję się tego białego, ale okej.
Na pewno już nie będziesz chciał.
Chociaż wątpię, że on dwa razy z rzędu, dobra. On może być dwa razy z rzędu, ale dobra, nie zabijmy, super. Mm, na security. Dobra, robimy sobie szybko kaf... tutaj.
Przerażające fakty.
Kafeterze. Kafedrze. Dobra. <laughs> To jest czerwony. Mm, ten czerwony jest taki dziwny. Ale dobra. Wychodzimy sobie już stąd. Z kafeterii.
Się diabeł cieszy.
Mamy w communication i w tym. Dobra, ja na taski robimy taski, bo mamy jeszcze raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery taski, super.
I mówić im, że przez kowida
No już trzy. Dobra, gitas.
na krótko. I macie tydzień, żeby zrobić nowy pokój.
Czy ceny pójdą w górę?
Jasno-zielony uma i ciemnozielony. Zobaczcie, ciemnozielony umarł?
Ale na pewno wspominałam wam o tym, że trzeba mieć dystans, żeby moje filmy oglądać. No. Pozdrawiam wszystkich. Byłam na Malediwach, nie wiem, czy gdzieś tam wam wspominałam, ale na pewno wspominałam wam o tym, że trzeba mieć dystans, żeby moje filmy oglądać. No. Pozdrawiam wszystkich. Byłam na Malediwach, nie wiem, czy gdzieś tam wam wspominałam, ale na pewno wspominałam wam o tym, że trzeba mieć dystans, żeby moje filmy oglądać.
Yy, to...
No. Tak, kochani, idziemy ze staruszkiem do zoo. Uwielbiam Patryka rozkaże, musimy jechać.
Dobra, jak myślicie? Dobra, zobaczymy się już za te jedenaście sekund. Słuchajcie, minęły już dwa, dwie sekundy. A. I był te i remis. No dobra, no dobra, dobra, dobra. Tylko ten pan się... Wyda- naprawdę, mi się wydaje, że on jest kłamstwo, ale jak będzie jutro film... No, film, film nie, nie ma opcji. Please to start, dobra. A, mi się kiedyś zawsze ja naciskam tu kofein. Dobra. A, bo kofeinę dostałem. Jako granie, no oczywiście. Lecimy sobie do security. Teraz tak. Jak tu będzie trzech... Dobra, dobrze. Ty, a to było dobre, nie? Że trzech impostorów w jednym miejscu. Widać? Dobra. Medboya. Mamy dwadzieścia sekund. No to sobie przejdziemy tędy. Medbay. Polionowym. Jak tu by było ciało? No, sorry, że się przeglądałem, ale się skupiałem. Dobra. Mam wszystkie teraz. Dobra, idziemy sobie dalej. Ciemny zielony.
Właśnie, ciemnozielony. Wiecie co? Bo ta runda naprawdę jest bezsensowna. Wyjdziemy z niej. Left game.
Telefon, który mam od dwa tysiące trzynastego roku, taki Samsung.
My tutaj, dobra.
Najgorszej jakości, ale coś czuję, że przynajmniej mam
Dobra, weźmiemy sobie wszyściutko.
też chodzę na lekcje online komputera.
Okej.
Na pewno sobie bluzkę. Wiem, że to jest za duża, ale będzie mi ciepło.
Słuchajcie. Okej, teraz jestem robotnikiem.
Ciepło, bo nie mam
I synek mój jest nawet ze mną, za mną biega. Super, dobra, ja chcę być w końcu y, impo.
do tego i po prostu maluję się pastelami.
Impostor.
Powiem wam, że wczoraj
Jest impostor w końcu, dobra. Słuchajcie, no to teraz y, ja wiem, co zrobimy. Lecimy sobie tutaj, dobra, to zrobimy o dwa. Żeby, y, o dwa.
Dlaczego taka słaba jakość? No, przepraszam was za tę słabą jakość, ale no, to jest mój telefon od dwa tysiące trzynastego roku, Samsung i
Ja chcę security robić. Właśnie, bo się Ja jeden nawet boja.
jakości, ale coś czuję, że przynajmniej mam telefon. Bez niego też
Dobra, ja jestem grzeczny.
Rozleje ci się woda? Rozumiem, jesteś eko. Ale to żaden problem. Wystarczy, że ją wytrzesz. Przynieś jakiś kubek i wyciśniesz do kubka. Zaoszczędziliśmy wodę. Jest woda. Rozleje ci się woda? Rozumiem, jesteś eko.
Sprawdź, jak bardzo nie obchodzą cię lekcje online.
Hmm.
Powiem wam tak, może być ciekawe.
Czy kiedykolwiek leżałeś w łóżku podczas lekcji?
Nigdy nie siedziałam
Gdzie?
Czy kiedykolwiek brałeś prysznic podczas lekcji?
<laughs> Znaczy, ja, ja wiem.
Czy kiedykolwiek podczas lekcji spałeś?
w Warszawie o rano.
Czy kiedykolwiek rozłączyłeś się z lekcji, tłumacząc się, że masz problemy ze sprzętem?
Lima. <laughs>
Kiedykolwiek podczas lekcji online ściągałeś na sprawdzianie?
Tego bym nie zdała.
Czy kiedykolwiek jadłeś podczas lekcji?
What?
No pewnie, ulubione śniadanko wszystkich.
What?
Kiedykolwiek brałeś udział w lekcji online na toalecie?
Mati.
Nie zatrzaskałam telefonu.
Impostor. Mati, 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 Mati. In was Green Electric. Aha. No i przyszłem, że zielony jest y, od impo. No niestety. To nie on, ale widzimy się za pięćdziesiąt sekund. No jak po prostu ta, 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 ta impostor minie i na pięciu sekundach już wrócimy. O, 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 Mati zabili przy kamerach event do elektrowni, ok.
One, two, three, four, five, Chcę i my
Dobra, piętnaście sekund. I... Oli coś tam, dobra, kilku. Mm, dobra. Ogólnie ja bym... Jezu, na mnie jednego słowa. No, the, the impostor. Dobra, fajnie, ja idę na... Ja, ja po prostu idę sobie do security. Ja idę do security, ma to w dupie. Co zrobię z sabotażem? I o dwa. No i cicho jesteśmy. Czekamy sobie. Jest! Wygraliśmy! Ale fart! Mm, dobra, wiecie co? Ogólnie to nagrywam to siedemnasty dzień przed tym jak ten i, i zapraszam was na mojego Instagrama. W tym momencie macie yy, na ekranie moją nazwę i w, w opisie macie link do niego i no bo po prostu bym nagrał tam dwadzieścia minut, no ale mm, mam jeszcze tam pięćdziesiąt minut niby, nie? No to sobie zagrajmy ostatnią rundkę. Naprawdę. Bo ja już chcę ten, nie, że chcę kończyć, ale dobra. Chata bierzemy sobie, bat... dobra, bierzemy sobie. Przy... Jestem robotnikiem. Jestem robotnik i bu... budowałem L. I jeszcze security. E, impo, ale śmiesznie było. Kurczę. Kor, koraslik, koraslik. Eddie P D. Lol. Fajnie. Lol, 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 lol. Pro, po, po, po prostu polskie lol. Yy, w ogóle jeszcze mam coś w elektrii. Mamy ele. Dobra.
Jakby co, jak Rafał, mój brat, Ci napiszę, że znalazłem chłopaka i
Dobra, easy. W ogóle tam... Ej, bez kitu, ja tam nigdy nie miałem misji. Ej, bez ki... Jakby useless, nigdy tu misji nie miałem. Dobra, git. Róbko.
Jesteś? Bo ja mam napisane, że jesteś
Napiszcie w ogóle, co jeszcze chcecie i kiedy. Pyk.
Jest wyświetlone.
Pyk, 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 pyk.
Po prostu powiedz.
No dobra, yy, dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się i pa. W ogóle mój imiennik. Dobra, wiecie, powiem tak. Dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie. A, a no po prostu kończymy. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.